Witam serdecznie, raz jeszcze Bartosz Dolinkiewicz. Chciałbym się Tobie teraz podzielić a propos tego, co tutaj zrobiłem w tym mieszkaniu. Jak zauważyłeś, jest tutaj dość dużo, to jest mieszkanie bardzo ciepłe. Tutaj są beże, beże są na ścianach takie jasne beże, beżowa w miarę taka pod brąz wchodząca jest, jest podłoga. Kafelki, tak? Tutaj z tej strony oraz w, w salonie i w sypialni jest dość taka ciepła podłoga, kolor dębu. Węgę, tak? Albo czarne, albo węgę wstawki, czyli jest wieszak, są drzwi, jest jakaś półeczka. Tak, natomiast wszystko, ca, cała reszta, cała reszta, czyli tutaj zachowałem taki um, kolorystyczny um, współgranie, tak? Brązy, beże, tak? Zobacz na łazienkę, jak to, jak, jak to się widzi. Oczywiście chciałem, żeby łazienka była, ona jest dość mała. Natomiast jeżeli rozjaśnimy ją płytkami jasnymi, jakoś się tutaj robi bardziej przestronnie. E, oczywiście są też wstawki te brązowe, ale to są tylko delikatne, bardzo małe e, wstawki, no, jakieś upiększające, przynajmniej mi się to podoba, innym też się to podoba. E, oczywiście nowa pralka wstawiona, jest e, suszarka na pranie, bardzo ważna rzecz. Jest w dobrej jakości kabina, mm, dobrej jakości kibelek, e, fajne, fajne rzeczy, jeżeli chodzi o, o, o materiały, e, wieszaki i tak dalej. E, cała nawet e, to, co za mną widać, to, to jest e, wszystko z koła. No, w miarę dobra firma, zadowolony jestem. E, <laughs> tutaj, tutaj widzisz e, obrazek. Tak, e, byłem przeciwnikiem <laughs> jakiś czas temu wieszania tych wszystkich pierdółek, natomiast e, postanowiłem, e, jeżdżąc w ogóle po, gdzieś tam po Polsce, wynajmując też na, na jedne, na, na doby e, jakieś tam pomieszczenia, e, zauważyłem, że ładnie to wygląda, coś takiego, tak? Że to robi się cieplej, przyjemniej i fajnie popatrzeć. Oczywiście to nie jest jakiś, nie wiem, mojego kota zdjęcie, tak? To jest jakieś takie uniwersalne zdjęcie. Teraz wchodzimy do salonu. Salon zacząłem <laughs> przygotowywać od tego. Tak, to robi fajne wrażenie, rzeczywiście to, to robi duże wrażenie wręcz. Do tego są fajnie dobrane dwa spoty na górze, tak? Tam i tu, czarne, tak? Lampa, no troszkę tutaj z lampą mi nie wyszło, bo troszeczkę jest za mała na to mieszkanie, mogłaby być większa, natomiast jest biało, biało-czarna. Fajnie też jest cie, ciepłe światło. Oczywiście lampa Tutaj za mną, co, co, co jest fajne też, takie żółte, żółte ciepłe światło daje. Jest ciepło, jest przyjemnie w tym mieszkaniu. Jest kolorystycznie dobrana sofa. Sofa jest rozkładana. Powiem, no, do najemców przyjeżdżają różni znajomi, tak, nieraz rodzina wpada zobaczyć, więc fajnie im udostępnić coś, żeby gdzieś nie rozkładali materaców bez, bez sensu, tak, tylko tutaj sobie spali. Jest to oczywiście stolik, jest stolik kawowy, stolik R T V, jest nowy telewizor. Wszystko jest podpięte. Wchodzimy do, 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 do kuchni. Pierwsze, co, co, co się rzuciło najemcom, stolik, tak? I to był taki fajny stolik łamany, stolik składany w zasadzie. Tu jest fajnie, to jest przyjemnie, to jest nawet romantycznie. Tak tutaj z, zawiesiłem dość nisko, jak sobie można usiąść, tak? Zobaczyć do, dość, dość nisko mm, lampę. Nawet <laughs> powiesiłem takie obrazki. Oczywiście też są no, dobrane, tak? Kolorystycznie e, dobrane do całości. E, motyw kawowy, no, w, w kuchni no, fajnie się kojarzy, tak? E, przynajmniej mi się to podoba. E, <laughs> jest, e, oczywiście całe oświetlenie jest LEDowe w tej chwili zrobione. Są jak najbardziej nowe szafki, nie, nie robione na wymiar, tylko ja je wymiarowałem, to znaczy do, dokładałem szafki, tak, tak żeby weszły mi w tą całą przestrzeń, jakby zapełniły. Czy mi się to udało? No zobacz, tutaj jest dosłownie szpara na, na, na dwa palce, tak więc w miarę okej to, to wygląda, to, to nie razi w tej, w tej chwili. Tak, na, na dole, tutaj pomiędzy lodówką a szafką też jest no, jakaś tam szparka, natomiast tutaj jest wypełnienie, jest cie, ciemne, to jest ciemne, więc to też jak gdyby nie, nie rzuca się w oczy w ogóle. Zamontowałem też oświetlenie podszafkowe. No jak zawsze byłem przeciwny temu, że coś się zawsze może spierniczyć, tak powiem tobie, że to też daje fajne wrażenie. Tutaj yy, oczywiście w wyposażeniu dałem też nawet kubeczki. Wszystko pod kolor, wszystko beżowe. Kubeczki, ściereczka. Yy, Tutaj zauważ yy, coś takiego, takie maty, też kubeczki. Yy, Czarny, czarne takie coś na, na, na świeczkę. Powiem tobie, że to wypełnia przestrzeń. To są delikatne bardzo rzeczy, natomiast wypełniają przestrzeń fan-, fantastycznie. Rolety dzień, dzień i noc świetnie mi się sprawdzają. Ładny efekt daje. Tak, oczywiście też się sprawdza, jak, jako roleta. Na zasłonach węgę klamry, tak, też odpowiedniej, odpowiednio kolorystycznie dobrane. Podłoga na tarasie. Taras jest olbrzymi, ma piętnaście, piętnaście metrów kwadratowych. Podświetlenie jest tego tarasu wykonane. Tu się gasi.
Tak więc wszystko, wszystko robiłem pod kolor. Właśnie zacząłem jak standardowo. Ja zaczynam od, od szafek w kuchni. Ten czarny, no to też było jakieś tam podpatrzenie gdzieś w sklepie tych, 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 tych paneli, bo, bo to nie są, to nie jest szkło, to są panele. No, spodobało mi się, rzeczywiście fa- fajnie to wygląda. Czarny blat, czarna podłoga w, za mną, tak, w kuchni, czarny blat, czarne panele, tak, czarny do tych, tych no, brązowych mebli, czarny również okap, szklany, świetnie wygląda. Jesteśmy teraz w garderobie, właściwie w garderobie to może nie, w sypialni. Sypialnia też dzień i noc rolety, natomiast są ciemniejsze, ponieważ jest to sypialnia i im ciemniejszy kolor, tym mniej światła przechodzi. Tak, du- duża lampa też fajnie oświetla, jest ciepła. Zdecydowałem się tym razem na, na duże łóżko. Tak, to jest sto dwadzieścia, to przepraszam, to jest sto czterdzieści na dwieście, czyli dwieście na sto czterdzieści. Dwie osoby spokojnie tutaj się wysypią, koszt nie aż taki duży. Stolik, też wszystko w kolorze, no i garderoba. Tak jak, słuchaj, to mieszkanie już jest wynajęte, w zasadzie lokatorzy gdzieś tam sobie chodzą po mieście, ja nagrywam ten filmik, lokatorzy już się <laughs> wprowadzili, przynajmniej swoje rzeczy, a garderoba wygląda tak, czyli są standardowe półki przymocowane do, do poprzecznych, właśnie podłużnych, podłużnych płyt meblowych, tak? I później są też spinane, mocowane, kołkowane w zasadzie do, do ściany. Tak więc jest to bardzo stabilne. Wieszaki jak najbardziej. Jeden, jeden i drugi wieszak tutaj na jakieś, nie wiem, koszulki, pierdółki, tutaj na jakieś dłuższe rzeczy, szczególnie paniom się to podoba. Drzwi. Miałem problem z drzwiami, nie wiedziałem, jak to zrobić. Są fajne systemy. Jest, są takie drzwi. Zrobiłem rozsuwane. Ta maskownica, nic przez nią nie widać, więc też fajnie się sprawdza. Światło akurat w garderobie zdecydowaliśmy się zrobić na czujnik ruchu. Jeżeli chodzi o koszty, bo pewnie to te, tego jesteś zainteresowany, słuchaj, to jest trzydzieści osiem przecinek czterdzieści dwa metry, wyszło około czterdzieści jeden tysięcy złotych, z czego dziesięć tysięcy to jest za robociznę, to jest usługi różnych no, budowlańców, majstrów, elektryków, hydraulików i tak dalej. Natomiast reszta trzydzieści, czy tam trzydzieści, nie, i pół tysiąca, coś takiego, to, to wyszły, wyszedł sam materiał, czyli to wszystko, co widzisz, tak? To są kontakty, to są kable, to są rury, to są te kamyczki z tyłu, to są kafle i to jest całe urządzenie tego wszystkiego, tak? Czyli w tych trzydziestu paru tysiącach, właściwie no trzydziestu tysiącach jest, jest wszystko to, co widzisz, tak? Czyli wypełnienie tego mieszkania. Myślę, że Znowu się zamknąłem no prawie w tysiąc złotych za metr kwadratowy. Natomiast o tyle jest to dobre, że prawie, mówię prawie, bo ostatnio się zamykałem w tysiącu, natomiast tutaj wykonałem troszkę w lepszych jeszcze materiałach, na przykład kabina prysznicowa jest o wiele lepsza. Nie żałowałem na kabinę, nie żałowałem na przykład na, na szafkę, na, na zlew, na zlewozmywak. Też nie, tutaj zobacz, jest granitowy, tak, jest, ale to ładnie wygląda, wszystko pięknie wygląda i rzeczywiście efekt był niesamowity. Tutaj dzisiaj przyszli lokatorzy. Wczoraj się z, zrobiłem sobie takie trzy, trzy zdjęcia na, na, na próbę. Mówię, a zobaczymy, wrzucę ofertę. Były dwa telefony, z czego dwie osoby, dwie panie chciały to koniecznie na następny dzień zobaczyć. Pierwsza, która się tutaj zjawiła o godzinie dziewiątej, w zasadzie jeszcze o ósmej do mnie dzwoniła, mówi, weszła tutaj, weszła tutaj z, z drugą osobą, rozglądnęły się po tym mieszkaniu i ten uśmiech mówi, ja chcę to wziąć, ja chcę to wziąć, proszę mi kiedy umowę, ja już teraz chcę podpisać umowę. <laughs> Więc ja jestem zadowolony, ponieważ to się wszystko sprawdziło. Rzeczywiście to mieszkanie jest ładne, ciepłe i rzuca się w oczy. Tak, jest przede wszystkim funkcjonalne. To, o czym ja zawsze mówię. Dobrze, dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny mój film, jak zrobię już to mieszkanie białe. Myślę, że też Tobie się spodoba. Dziękuję, do widzenia.